Jedziemy.
No, im dłużej, im jak lepiej będziesz kibicował, tym będziesz miał dłuższą przerwę.
Drzwi otwarte, jakby co.
<laughs> Tak, no.
Wietrzy się teraz. <laughs> Zwrotu akcji chyba nie będzie.
Między, między wyciskaniem a bicepsowaniem.
Podać hankle?
Nie, lepiej <laughs> zrobię kurwa.
Tadziu, Tadziu lubi urozmaicać. <laughs>
Tylko bez przewrotów w tył.
No ze ścianą nie polecę już chyba, nie? O, sorry.
No. To nas zaraz nie zalało.
O Jezu.
To już jeszcze muzyka się skończyła na dodatek.
Nie, nie, bo nie nagrywamy z muzą, bo jeszcze nie, nie opanowaliśmy wstawiania filmów z muzą.
Na razie w Szao- jak w Shaolinie, bez dźwięku.
A tymczasem mi, minuta.
Minuta?
Trzeba go zagadać, to pójdzie na pięć.
No jak pogadasz, to wtedy tracisz, nie myślisz o, o upływającym czasie.
Tak jest. Tak?
Tak? Jakoś kurwa myślę.
Chyba bardziej czujesz. <laughs> Nie, nic jest okej, nic się nie dzieje. Spokojnie. Twardy jesteś, dasz radę.
Ściana się nie wygina, wszystko jest okej.
Drzwi otwarte, jest bezpiecznie. Nie ma się co martwić, dasz radę.
Tylko zjeżdżam.
Półtorej minuty, spokojnie.
Nie napinaj się za mocno.
No, bo popuścisz i wiesz.
Dajesz, dajesz. Jeszcze co? <laughs> No.
Popuści będzie.
Jak tam zegar?
Po papier będzie szło.
Zapierdziela?
Eee, dwie minuty!
Minuty.
Dobrze!
Dobrze, idzie.
Ciągniemy temat dalej. <laughs> Luzik.
To tylko dziesięć przed tobą.
Równy oddech. Dajesz, dajesz. Trzeba się przesunąć na tabeli.
Dobrze idzie.
Jest dobrze. Tak jest. Medytacja.
Równy oddech.
Skup się. Nie macie tu. Pomyśl o czymś innym.
Tak.
Będzie dobrze.
Dwie trzydzieści!
Dobrze idzie. Trzyma.
Come on! Yeah!
Dwie i pół.
Dobrze, dobrze.
Dawaj, dawaj.
Nie napinaj się, wypuść powietrze. Tak. Dobrze jest. Trzymasz dalej.
O,
Dobrze, dawaj!
Co zrobiłeś?
Idziesz!
Rundy trzy minutowe?
Poszło dalej, dawaj!
Nie, jeszcze nie ma trzech.
Nie ma trzech. Nie patrz na zegar, trzyma.
Dobrze! Na trzy wypuść powietrze i oddychaj dalej!
Trzy! Gonię Wiki!
Jedziesz!
Wiki!
Idzie!
Dobrze jest, już luźno! Już z górki!
Mam ją!
Trzymaj dalej!
No to Nene!
Trzymaj, trzymaj!
Dobrze idzie!
Oddychaj, oddychaj!
Dawaj!
Dawaj, dawaj! Jaki licznik? Trzymaj!
Nie wiem, ile ona miała.
Dobra!
Trzy...
Ile masz tam? Oddychaj!
Trzy trzydzieści!
Trzymaj!
Dawaj, dawaj!
Dajesz! Jeszcze idzie, idzie! Wyluzuj, wyluzuj!
No pięć minut, pięć!
Powietrze wypuść, trzymasz jeszcze!
Dawaj!
Dajesz, dajesz!
Trzy czterdzieści pięć!
Jeszcze! Za te drzwi! Za te drzwi! Za te drzwi! Dajesz! Czwórka ma być! Dajesz do czwórki! Dawaj, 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 dawaj!
Cztery!
Trzymaj! Na... <laughs> Dobra, Tomasz, jeszcze nie. <laughs> No to nara. Drzwi otwarte.